Wszystkich z odcinku z Fall Guysów. Gram dzisiaj w Extreme Fall Guys, w trybie, w którym ma się tylko jedno życie i jak się spadnie, to się zginie i odpadnie. Nagrywam podczas transmisji na żywo, więc polecam do opisu zajrzeć i wejść na Twitcha, Discorda i wszystkie inne linki. No i zaczniemy dzisiaj Gate Crashem X. Najlepsza nazwa na tryb, po prostu dodać poziom X. Ach. I w nim ma się po prostu ten jeden skok tylko, ten na samym końcu właśnie. No bo inaczej zginąć się chyba nie można, chyba że się zbugować jakoś w ściance. Bo teraz ta się pojawi. To ja pójdę do tej. To ja idę do tej. Dobra. To do tej. Ej, nawet dobrze timing mi idzie. Dobra, nawet wyszło pod koniec. No co za ludzie. Dobra, ale i tak odpadnie większość. Dobra, idźmy tędy. Tylko XP mi dużo zabrało ten ostatni skok. Ej, nawet. Aha. W ogóle tam na końcu takie ujęcie. Tamten typek się podnosi i skacze, a tamten na niego czeka i nie zdążył skoczyć. Taki smutek to był dla tego typa, który czekał specjalnie. Ale co dziwne, na samym końcu zostały jakieś 3 osoby i tylko jakoś 12 osób odpadło, nie wiem, jakoś tyle przez Eliminated spadnięcie. Ja na pewno tutaj z kimś stracę dużo osób, kolegów i siebie. No, o młotek jest, na pewno z 5 osób pójdzie i 3 osoby odpadną. Fajnie. A ja na pewno odpadnę na tych zwisających tych, no bo się na nich bezsensownie śpieszę. A tam trzeba poczekać i timing, no, timing mieć. Dobra, poczekajmy. Dobra, czekaj, dobra, jest. Joj, nie lubię tego. Oj, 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 oj.
Nie, to był bezsens. Czemu tak się stało? Jeszcze ustawienia <laughs> włączyłem jakoś. No i niestety na tym to polega. Ma się jedno życie. Polecam zasubskrybować kanał, jeśli film Ci się spodobał, zostawić łapkę w górę albo w dół, lepiej tą w górę oczywiście. No i polecam Twitcha, no bo planuję serię z jakiegoś Minecraft Mods, ale nie takiego, który mi wywali komputer w 5 sekund, 250 modów i wcale do tego streamu nie miał być przeznaczony, ale potem zaczęło jeszcze zacinać i poszliśmy se na Fall Guysy. Wcale to nie jest tak, że nikt nie przyszedł na streama i się sam se. Wcale. Wcale. Ani trochę. No i to no były zepsute. No i zmiana nowego kompu, więc przydałoby się naprawić te donaty, więc naprawiłem. Już trochę nazbieram na komputer, ale to nie starczy. Jeszcze trochę. To jeszcze trochę połapmy tych ludzi, żeby ich powkurzać. No dobra, w tym chwili teraz. Boże, człowiek mi pod nogi wpadł. Cięcie tak... Nie mogę... Co? Boże. Co za komputer? Przejść na... I już po szybkim cięciu. <laughs> Ej, o ile uda mi się to zmontować, tak to będziecie widzieć to, co ja widzę. Wszystko po kolei, bez sensu. No. W ogóle dawno nie było odcinku z powodu, że miałem słabego neta, nie chciałem zbytnio nagrywać, ale szykuję coś ekstra, ale będzie z tym dużo montażu i nie umiem trochę montować zbytnio. Umiem tam wyciąć jakiś tekst, wkleić. Używam Kdenlive z Microsofta. No ale no cóż, co zrobisz? Tutaj oczywiście też jedno życie tryb wziąłem.
W ogóle skład duosy są, więc może jeszcze na koniec odcinka zagramy duosy. Też ciężki tryb, więc może pod ten odcinek najcięższy tryb w Fall Guysach. No, będzie pasować, no bo jak twój ktoś tam dojdzie praktycznie na samym końcu, to ty odpadniesz praktycznie. Kurczę, bez sensu tu w ogóle wlazłem. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No jeszcze czekaj. Dobra, czekamy i już. Dobra. Trochę był problem, już liczyłem, że to końcówka. Dobra, jest. Ja chyba przesadzałem. Kurczę, ludzie, stójcie tu, ja muszę tam przejść, no bo mam odcinek przecież, no. Przecież nie mogę ginąć zawsze w pierwszych rundach. Znaczek internetu się w ogóle pokazuje, no bo stream jest, jak już mówiłem. No i dość śmieszna sytuacja się zdarzyła, bo był tam, jak to się nazywa, z tym slime'em i spinaczką, to z pierwszego sezonu w ogóle chyba jeszcze. Tam końcówka z tym takim wałkiem, który cię zmiata tam. No i tam jestem na szarym końcu z tym typem jakimś takim. No i on se ubzdurał, podtrzymam se go i takie, żeż ja udało mi się mu uciec, ale potem jeszcze raz mnie złapał, utknąłem w slajmie, już się z niego nie wygrzebałem, niestety. On poszedł jakimś cudem dalej i walnął go ten młot i tak zmiótł go pod koniec. Nagranie jest na Twitchu pod z dnia, Boże. 2 dni nim się kończy ten tryb. Możesz, ludzie, jak już wiadomo, jest takich rzeczy się wychodziło, ale nie przesadzajmy.
No fajnie, człowieku, no, tylko wiesz, że tamten do typa trzeba podtrzymać, no bo on przesadza jakby. Dobra. Przejdziemy taktycznie jak zwykle. Dobra, poczekajmy sobie. Dobra, easy. I patrzcie na tą tabelę po prawej. Dopiero pierwsza osoba doszła, a tutaj już milion osób. Aha. Nie wiem, jak to się stało. Jeez, bawimy się w odpadanie w drugiej rundzie. 10 minut bezsensownej gry. Dobra. Wracam po krótkiej przerwie, naprawdę była krótka. No i znowu ten tryb. Zamierzam dojść przynajmniej do trzeciej rundy, no bo to jest jakaś przesada. To wszystkie naraz. Dobra, poczekajmy moment i teraz dobra. Tu, tu i tu. Ok. Dobra, i teraz. Ziom, jak polecieli ludzie. No, powinno tam z 10 osób odpaść, czyli tyle, ile jest tam do zakwalifikacji. Ej, tak dosłownie idealnie. Nie wiem, ile osób tam było, ale chyba idealnie. Trzeba było przeanalizować nagranie, ile osób odpadło. A tego mi się nie chce robić. No, w ogóle kilka fajnych mapek weszło, ale na przykład ta z skakaniem właśnie się wyświetliła przed momentem. O, właśnie, no. Nie właśnie, no. To jest taka mapa jak świat, też wcale to nie jest tak, że na niej grałem po raz pierwszy i przegrałem tak mocno na pierwszym wiatraku, więc nie pytajcie, co się działo.
W sensie nie odpadłem, a spadałem na pierwszym wiatraku i tam zostałem. Bo nie było tego trybu w ogóle. Będzie mnie trzymał. No, dobra. Nic nie było. To jest przegięcie, jak ja sobie radzę, słuchaj. O, spinek. No, dobra. 2, 8, o. Dwóch pierwszych z ostatniego streama, a jeden z 10 dni wcześniej. Wszystko jest na chyba rozpis. O, właśnie o tej mapie mówiłem. Ona weszła, ale nie jest tak fajna jak tamta, o której ja mówiłem. No w sumie nie o tej mapie mówiłem, ale mówimy o czymś podobnym. Dżungla. O dżungli. Kolego, biegnij. Nie bądź awkiem, proszę. Dziękuję. Aha. Nie skakać. Zrozumiałem. Dobra, jedna przeszkoda mniej, jakoś ładnie tu wejść i udało się tu wyjść. Bo ja nie chcę spaść w dół, więc pójdę tędy. Te żabki mnie mogą wkurzyć ludzi. Aha, a ja myślałem, że to niczego nie ma i patrz. Co jest? Dobra, poczekamy tutaj. Okej. Aha, dobra. Nie, przegraliśmy. No bez to mamy się zakwalifikować, czy nie? 4. Dobra, chyba zdołamy się zakwalifikować. O, udało się blisko. Muszę się bardziej sprężać na takich mapach. Ej, w ogóle jaka jest nagroda za składy? No bo chyba nigdy nie wygrałem. Albo wygrałem, nie pamiętam. Może w tym trzecim sezonie wygrałem. Możliwe, że są te punkty, za które się dostaje koronki. Ale nie jestem pewien.
Albo koronkę po prostu. Roll out. W ogóle dawno w to nie grałem, ponieważ grałem tylko na tym poziomie X i tam występują tylko mapy do biegania jakby. No bo jak tutaj spadniesz, to spadniesz. Padniesz, no. Dobra, kolego nie spadnij, bądź miłym kolegą, proszę. Bardzo miłym. Ani ja, żebym się jakoś głupio nie zbugował. Dobra, strzela coś do nas? Nie, okej. Okay. Tu i tu. Dobra, i zaraz już, okej. I już. Dobra, mój koleżka żyje. To jest najważniejsze. No da sobie pobiegajmy. W ogóle fajnie, że dodali na składach. O Boże. Myślałem, że tutaj jest lepiej. 20 sekund. Dobra. O, koleżka. Tutaj koleżko, byle żebyś nie odpadnął. Ale cię zgubiłem z oczu. Joj, 9. miejsce, może być źle. Nie będzie pierwszego, ale się zakwalifikujemy. Czy złoto nawet dostałem? Za co? Przecież... A zresztą. Złoto to więcej XP przecież. No, trzeba wyekspić w końcu te postaci. Gina, no bo ciekawe kombinacje da się z nim stworzyć. Ten spód latający i mnie, ten złoty kurczak mi się bardzo spodobał. To Dżin kurczak, Dżin kurczaków, o nie, nie lubię tego. Błagam, nie każcie mi tego przechodzić, nie. Ja tutaj spadnę, nie, nie. To jest najgorsze, nie. To jest pogorszony tam Slime Run. W ogóle zastanawiam się nad kupnem Slime Ranchera, co myślicie? Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli oglądać taką serię. Dobra, zagrajmy normalnie, bez żadnych przeskoków, milion XP, w których spadnę.
Dobra, nawet speedrunning się udał. Dobra, jest. Jasne, że jest. O Boże. Co to jest? Dobra, udało się. Jednak nie. Na tym zawsze odpadałem tam. O, udało mi się po raz pierwszy w życiu. Udało mi się. Dobra, byle żeby jakoś głupio nie spaść na te bloczki. Było blisko. Jak to działa? Aha, dobra, ja w standardowy sposób pójdę. I trzecie miejsce. Całkiem spoko. Nie wiem, czy nam starczy to, ale patrząc po ludziach chyba tak. Jestem ciekawy, czy jakaś drużyna w ogóle dotarła w komplecie. No bo tylko pojedyncze osoby dotarły i pierwszy raz udało mi się przejść ten tryb. Gdyby ktoś był ciekawy. Jestem ciekawy, czy jest w ogóle odznaka za przejście wszystkich trybów w grze. Nie wiem, czy w sensie wygranie ich, ale to trzeba mieć na wszystkich mapach i zapewne w ogóle chyba najrzadsza odznaka w tej grze to jest win 5 razy z rzędu w grze, jakby pierwsze miejsce tu, tu i tu. I to jest chyba najlepsze do takich trybów survival, no bo tam zawsze dostaniesz złotą odznakę. Tylko tam specjalnie jest mniej osób do tego. Dobra. Koleżko miły, proszę nie spadaj. Dziękuję. Dobra, teraz krążymy.
Nie spadać, nie spadać, miło mi nie spadać. Dobra. To jest strat w ogóle na to, żeby biegać tak se w kółko. Gdzie jest druga piłka? Ale teraz od czego się odbiło? Oj, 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 oj. I po stracie. Dobra, zmiana strony. Kurczę, kamero, obróć się. Dobra. Myszka za 30 zł dała radę. Panie kolego, wygramy my to. <laughs> Czekaj, to był taki ten, małpka to była, zapewne to jest ta obok mnie. Dobra. Jak już mówiłem, polecam wejść do opisu, tam znajdziecie wszystkie linki, szczególnie do Discord, tam jest info. O, w ogóle osoba jakaś przyszła. Co nie, no bo cały stream, tylko ja byłem na streamie. Witam. Fajnie. To nie jest stream, że jestem tylko ja. <laughs> Miło mi. Cud się zdarzył, po prostu. Nie wiem, jakiego tutaj strata robić, na dziury czy na tego. W ogóle to będzie krótsza mapa, no bo jest mniej tych ice'ów. Szczerze to, jeżeli chodzi mi o tą mapę, przegrałem tyle razy, no bo był kiedyś taki tryb podczas tego, czekaj, nie wiem, któregoś sezonu, nie wiem, już się gubię w tych sezonach. Dobra, ale może zacznijmy trochę oszczędzać. Oszczędzanie dwóch na raz. I on mi, okej, śliski lód. Dobra, za lód mi lepiej nie latać. Ej, skoś mnie mógł trafić. <laughs> Dobra, typie, dasz radę. Dasz radę, wierzę w ciebie. No cóż. Bywało lepiej.
W ogóle to jest jego pierwsza wygrana, no nie, jakoś jedna z pierwszych wygranych, no bo... No. Dobra, questik wykonany. Trochę XP weszło, kutosiki weszły. Polecam zasubskrybować ten kanał i wejść na Discorda. Dobra.